Real human being. And a real hero. Back against the wall at odds, with the strength of a will and a cause, your pursuits are called outstanding. You're emotionally complex. Against the grain of dystopic claims, not the thoughts your actions entertain, and you have proved to be a real human being and a real hero. Real human being and a real hero. Real human being.
Przepiękna blondynka, prywatnie moja przyjaciółka i trenerka, Joanna i Patrycja, również utytułowane zawodniczki. Myślę, że warto skupić chwileczkę uwagi i popatrzeć na to, co dziewczyny potrafią.
Na początku chciałam panie bardzo serdecznie przywitać, ponieważ dzisiaj jest nasz wyjątkowy dzień, Dzień Kobiet. Również witam zgromadzonych tutaj mężczyzn. Chciałam jeszcze dodać, że reprezentujemy klub Kokoro Gym i w trójkę chciałyśmy paniom pokazać, jak kobiety mogą odnaleźć się w męskim świecie. A co na dzisiaj przygotowałyśmy? Jest to pokaz sztuk walk w wersji sportowej, jakże i, także i samoobrony. I na początku dziewczęta się rozgrzeją. Ja paniom będę na bieżąco opowiadała, co wykonujemy. Pozycja walki. Jeszcze momencik, poczekamy na naszą muzykę.
Na zawodach można wykonywać techniki ręczne, czyli boksować. Wszystkie techniki proste, sierpowe. Oczywiście sędziowie liczą tylko i wyłącznie trafienia czysto zadane. Trafienia zadane na blok, gardę, tak jak dziewczyny teraz uderzają, nie liczą się. Ciosy muszą wywrzeć wrażenie na przeciwniku, czyli kobiety walczą według tych samych zasad co mężczyźni. Dozwolone są również wszelkie kopnięcia wysokie, jak i niskie, obrotowe, jak i kopnięcia kolanem. Jest także dozwolony klincz, czyli
Oraz Fakty Grudziądz, dodatkowa nagroda przygotowana właśnie dla pań specjalnie, karty rabatowe, które na dzisiaj można wykorzystać w dwudziestu punktach w naszym mieście. Kilka firm nawet tutaj u nas już dzisiaj gości, między innymi Salon Depilux, Solarium Maja, hotel i restauracja Czarci Młyn. Tych kart nie można nigdzie kupić, to jest najważniejsze. Można je tylko wygrać w konkursach na portalu Fakty Grudziądz. I tutaj panie będziecie miały szansę właśnie tego doświadczyć.
And a real hero, real human being.